Dobra, panowie, przekazujemy głos może Stiflerowi i Sorokowi. Soroko, ja mam do ciebie pytanie, czy w czystości przygotowywałeś się do walki?
Toż kurwa wiadomo, że nie, kurwa.
Był jakiś balet, czy typowo sportowo?
To wiadomo, że nie wiesz, że się ten...
Tylko nie kłam.
Ale zahamowałem piętą, słuchaj, kurwa. Jestem w dobrej formie.
No, no, no.
No, zahamowałem piętą, całe szczęście. Kurwa, Bóg ma poczucie humoru. Dałem radę, słuchaj.
Czyli będzie ogień.
Będzie ogień.
Jak te treningi z Popusiem, to były tylko treningi, czy jeszcze coś było?
Toż, kurwa, Babek to jest mistrz świata w trenowaniu. Kurwa, ja jak chuj. Naprawdę.
Na koncercie byli razem.
Byliśmy, no. <laughs> Na niejednym, słuchaj.
Pośpiewali, potupali.
Pierwszy raz byłem tam od dupy strony. Zobaczyć, jak to wygląda naprawdę, kurwa.
Ale od popka dupy strony.
No, dostałem z tyłu, więc widziałem też i tyłek popka, wiesz. Nie, bardzo yy, solidną robotę, kurwa, robi, nie ma co pierdolić, wiesz. Myślałem, że to wygląda troszeczkę inaczej, a tam jest wjazd, ogień, ram, pam, pam, kurwa, wyjazd, ej. Nieźle, nieźle.
A te chrupki, co jadłeś, to co ty masz problem z wagą? Adam?
Yy, pff, chcę robić jak największą, kurwa, wagę, wiesz. Ty, ale... Ojejku, Boże, to jest... Uważaj, Michał, bo kurwa masz lipę, no co ci będę pierdolił.
Nie wiem, nie wiem o co tu chodzi.
Słuchajcie, chciał się spierdolić, wiesz? Poćpaliśmy ostatnio razem, kurwa, ja chciałem go zajebać na łeb, kurwa, i szuka chuja do dupy, naprawdę, no. Poćpaliśmy razem, odjebało chłopu, chciałem mu wypierdolić kopa w lampę, tak, tak, no, chciał się spierdolić.
Aha, to do ciebie jakiś kolega, tak?
To na korytarzu.
To nawet nie na korytarzu, toż to wiadomo, że tutaj nas roz, rozkurwa dzielą, ja mam walkę zaraz, gdzieś go tam ustrzelę innym razem. <laughs> Kurwa. Kurwa.
Stifler, powiedz mi, jak ci się podoba do tej pory? Jeszcze nie miałeś okazji się wypowiedzieć, ale tutaj cały czas się dzieje.
No w ogóle to jest mój ziomek, ten co teraz podbił, nie?
A to co on ma do Soroko?
Yy, znaczy, on chciał tutaj chyba walkę, nie? Po prostu chciał kogoś zaczepić, nie?
A, ale to w sumie co?
A to Cichy z tobą chyba chciał tą walkę, na to wychodzi.
Nie, no bo nie dałem mu głosu, bo...
No ale to twój ziomek i co chciał przekazać?
Nie wiem, nie wiem, tylko że to jest mój ziomek, bo tu nikt go z was nie zna, nie?
Ale to nie wiesz, co chciał przekazać? Powiedzieć przez ten mikrofon?
Nie, bo nie odbieram od niego telefonu od jakiegoś czasu, nie?
Aha, to jak tu wszedł? Ty go zaprosiłeś?
Nie, nie, właśnie nie.
To ty, Adam, go zaprosiłeś?
No nie, no, nie, nie, nie. Słuchaj, tu jest właśnie, to jest Prime, słuchaj, on się sam zaprosił, kurwa. No.
No chyba nie. No.
Ktoś go musiał zaprosić.
No to może zapytajmy tego kolegi, co ma do
To Abus, podejdź
No dobra, to
powiedzenia, nie?
ty jest.
niech przyjdzie, niech powie, o co chodzi.
Dasz teraz? No, dziękuję bardzo. Witam serdecznie włodarzy wszystkich tutaj zgromadzonych. <laughs> Nazywam się Łukasz Karpiński i tutaj przyszedłem specjalnie dla Adama, tak? Dla ciebie. Właśnie. Dlatego, że to była taka sytuacja niefajna ostatnio na parkingu.
Dziękuję, że jesteś.
I wiesz, nieważne co my tam, wiesz, robiliśmy, niczego nie robiliśmy i tak dalej, nie? Ale chodzi o sam fakt, wiesz, że to była dziewczyna, nieelegancko się do mnie zachowałaś po prostu, tak? I wiesz, ja jestem takim człowiekiem, że zawsze przychodzę, mówię w oczy, ci co mnie znają, to wiedzą, tak? Lubiłem cię. Serio, lubiłem cię, naprawdę.
Teraz już mnie nie lubisz.
Wiesz co, to nie tak, że cię jakoś mega nie lubię, ale bardzo chętnie bym się z tobą zmierzył w, w klatce po prostu, wiesz?
Nawet nie o to chodzi, ja nie jestem zupa pomidorowa. Ja wiem o tym, bardzo dobrze o tym wiem, ale robisz to w przepaskudnie chujowy, kurwa, sposób.
Ale bardzo, kurwa, okropnie ci
Wiesz, przepaskudnie chujowy
Ale nie podchodzę ci i nie, we- nie
powiem, że...
sposób. Ja ci powiedziałem,
wpierdalam ci lepa, ale
Posłuchaj mnie, posłuchaj, ej, kolego, kolego w białym, kolego w białym, posłuchaj mnie, ogólnie to kurwa,
ale jak, kurwa, ale no to, no to mi wypierdol, kurwa, no chłopie, no co to, kurwa, no co ty, kurwa. Kurwa, przynajmniej nie,
dokończ, dokończ co chciałeś powiedzieć.
po, posłuchaj mnie teraz.
wiesz, to jest po prostu zły sposób to,
Dokończ, co chciałeś powiedzieć.
Posłuchaj mnie teraz, kurwa.
kurwa, robisz. Z tamtej strony siedzą włodarze, chcesz
Dokończ, co chci...
Kolego w białym,
Dokończ,
to tam porozmawiaj, kurwa,
posłuchaj mnie.
dokończ, dokończ, co
Zamknij
naprawdę.
chciałeś powiedzieć. Ja?
pizdę i posłuchaj mnie, możesz?
Ty kultury, kurwa, trochę.
No, wykurw mi strzała.
Kultury, kurwa.
Dawaj, wykurw mi strzała, ulży ci, ulży ci.
Kultury, kurwa, troszeczkę. Kultury troszeczkę, kurwa, chłopaku.
Posłuchaj mnie teraz.
Kultury troszeczkę.
My cię tu nie znamy, ty przyjdziesz tu na naszych zasadach, a co ty mi kurwa?
Do kultury, kurwa. Nie zbliżaj się. Pół metra ode mnie, kurwa.
Ale co ty, ty, ty do mnie podchodzisz?
Pół metra ode mnie.
No i widzisz, i
Dobra,
Pół metra ode mnie.
masz walkę, kurwa, mordo.
Ojej!
Ty cfelu jebana.
Pół metra.
No dobra. Ej, nie mikrofonami. Zabierzcie mu mikrofon.
U.
Mikrofon tam wypadł.
Ukradł mikrofon.
Panie Zduńczyk, kogoś pan to kurwa przyprowadził, kurwa. <laughs> Za bandytę, kurwa. <laughs>
I dlatego byłem przeciwny, żeby go tu zapraszać.
Prosimy kolegę usunąć z sali, skoro nie poradził sobie z Olejnikiem, to niestety kontraktu nie dostanie na Adama.
Ogólnie to jebać się do dupy, ty kurwo jebana.
Więc prosiłbym ochronę, żeby, żeby go wyprowadziła.
Gdzie ty jesteś?